Czołem ludziska, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Livid, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Wiedźmin trzy. I okej, ponieważ ostatnio pokończyliśmy sobie, mm, uwolniliśmy Jaskra i skończyliśmy jakiś tam wątek w fabule głównej, a dlatego teraz e, porobimy sobie troszeczkę zadań, zadań pobocznych, bo nazbierało nam się ich naprawdę, naprawdę sporo. E, no i do szesnastego poziomu będę chciał je wszystkie oczywiście wypełnić. I zaczniemy sobie oczywiście od um, tego zlecenia z bagien, które już wykonaliśmy jakiś czas temu, ale nie odebraliśmy od wieśniaka nagrody, bo nie miał nam po prostu czym zapłacić, więc spróbujemy to zrobić teraz.
Wiedźmin, witajcie.
No właśnie, jak się sprawy mają?
Gdzie moje pieniądze?
O tu, dwa razy więcej, tak jak się umówiliśmy. Kto jak kto, ale ja dotrzymuję słowa.
Za drugim razem, ale mniejsza z tym. Dzięki. Niech ci się wiedzie.
No okej, powiedzmy, że gość... E, pięćset dwadzieścia cztery, całkiem nieźle. Całkiem niezła nagroda. Chłop się chyba odbił od dna, no i w ten sposób mógł nam więcej zapłacić. No i co opłacało się chyba poczekać. Dobra. Jak się sprawy mają? Kwestia życia i śmierci. Tutaj mamy takie zadanka, które są bardzo mocno rozbudowane, jeśli o to chodzi. Myślę, że się nie zawiedziecie w ogóle tymi zadaniami pobocznymi. Są one naprawdę, naprawdę ciekawe. Ale wiecie co? Może w tym odcinku zajmijmy się jakimiś tam zleceniami wiedźmińskimi. Plus... W ogóle pierwsze, co chciałbym zrobić, to może poodwiedzać te tablice, których jeszcze nie odwiedzaliśmy. Czyli tutaj na pewno. Tutaj nie wiem, czy będę chciał jechać. Może w innym odcinku. Tutaj również mamy kolejne tablice. Dobra, na pewno będę chciał się tutaj udać. To nie ulega wątpliwości. I znajdźmy w takim razie najbliższy znacznik.
Dalej.
Nie jest tak daleko. Więc myślę, że obejdzie się bez jakichś tam na razie większych cięć. Zresztą chciałbym... Akurat ten odcineczek chciałbym sobie nagrać, tak mówię, troszkę luźniejszy. No chciałem sobie tak trochę pogadać na, na luzie do mikrofonu. Zaczęliśmy... Ee, w ogóle zacząłem nagrywać wraz z kolegą, albo może przyjacielem bardziej powinienem powiedzieć, taką dość ciekawą serię odnośnie, odnośnie pewnej starej gierki. Jestem w ogóle ciekaw, jak wam się to spodoba. Eee, myślę, że najbliższy odcinek wrzucę jakoś... Dzisiaj mamy niedzielę, więc myślę, że jakoś w czwartek... No, myślę, że w czwartek powinien się ukazać. Może w środę nawet.
Yy, jestem ciekaw, co <laughs> będziecie o tym myśleć. Powiem wam, że mm, będą to takie trochę retro wspominki, ale nie do końca, bo będzie to odświeżona wersja czegoś kultowego.
Jedziemy!
Więcej na razie nie będę zdradzał. Myślę, że jeśli zobaczycie już tą serię na kanale, to, to dokładnie zobaczycie, o co mi chodzi. Dobra, jedźmy sobie do tego zadanka. Jak się w ogóle nazywa... Eee, rany. Chciałem do tablicy jechać, nie do zadanka, dobra. No i dobra, pojechaliśmy do tablicy. Zobaczmy, co też tutaj mamy. Okej, tutaj nie ma żadnego zlecenia, są tylko... Są tylko jakieś tam ogłoszenia, ale podejrzewam, że oznaczą nam się e, miejsca różne na mapie. Dokładnie, nowe znaczniki, nieodkryte miejsce. No i mamy tu jakieś kolejne dwa pytajniczki. Dobra, ponieważ są one dość blisko, to od razu je sobie odwiedźmy. Te pytajniczki również będę chciał zrobić wszystkie. Nienawidzę czasem, jak ta płotka się odwraca. Dobra, już teraz jest ok. Na nagraniu będę chciał również wszystkie właśnie te pytajniki odwiedzać, tak żeby zrobić po prostu grę na sto procent. Dobra. Wejdźmy tutaj jakoś powolutku. Nie wiem, czy od dobrej strony w ogóle podszedłem do tego. Może spróbujmy tędy. Wiecie co? Droga jest... Teraz widzę na mapie, z której strony jest droga. Nie wiem, czy w ogóle tędy wejdę w takim razie. Ale spróbujmy. Okej. Tutaj się gdzieś podsadzić. Dokładnie. I hopa! No, trzeba przyznać, że Wiedźmin jest całkiem sprawny.
Mm, magia. Jest mocy.
Nie tylko w walce mieczem. Dobra, i zdobyliśmy punkcik umiejętności, super. Rozdajmy go sobie od razu. Mam w ogóle dwa do rozdania. I mogę w ten sposób już całkowicie ulepszyć silne ataki. W ten sposób odblokuję dwa kolejne, mm, dwa kolejne poziomy walki mieczem. Dwa, dwa kolejne skille do walki mieczem. Dobra, zróbmy to oczywiście. I proszę. Mamy kolejne dwa, dwa atuty do, do walki mieczem. To jest bardzo spoko. W pierwszej kolejności właśnie będę chciał wymaksować walkę mieczem, a potem dopiero będę się bawił w jakieś znaki. Albo może też w strzelanie z kuszy troszkę pójdę, no zobaczę jeszcze. Wszystko do przemyślenia. Chodź tu, płotka. Ale jak ty tutaj w ogóle wjechałaś? Okej. No płotka się czasem troszkę buguje w takich miejscach. Ale nie ma tego złego.
Okej, tutaj mamy...
Ze skóry cię obedrze.
Załóżmy od razu Quen. Weźmy miecz. To są bandyci, nawet nie dezerterzy. Ten to chyba jakiś mocniej uzbrojony. Próbujemy najpierw tego chłopka załatwić.
Ze skóry cię obedrze.
Dobra, weźmy sobie może art.
O, w pizdę jeża.
No i po nim. O rany! Wydawało mi się, że ten będzie stanowił największe wyzwanie. A tutaj padł po jednym ataku. Co prawda silnym, ale... Mimo wszystko wciąż był to jeden atak. Bursztynowy pył, stronica z manuskryptu. Proszę. Troszeczkę narzędzia płatnerskie. Fajnie, fajnie. Chociaż te kowalskie wydaje mi się, że są dużo, przedstawiają dużo większą użyteczność, bo jednak te miecze psują nam się zdecydowanie, zdecydowanie częściej. Dobra, dawać na płotkę.
Płotka.
I zobaczmy, co tu jeszcze mamy w pobliżu. Okej, wygląda na to, że jeśli chodzi o pytajniczki, to tyle. Tutaj chciałbym się udać, ale może nie będę go, tego robił już na tym nagraniu. Myślę, że teraz nagramy sobie kilka tych misji z zadań pobocznych. Mm, dobra. Czarna perła i te, te dwa zadania są na Skellige, więc na razie się nimi nie zajmiemy. Tutaj mamy zadanko z Triss Merigold, ale ono znowu jest dość długie. Tutaj mamy z Roszem. Wiecie co? Dobra, tymi zadankami pobocznymi zajmiemy się w kolejnych odcinkach. Myślę, że to będzie całkiem w porządku. O, ale na przykład wyścigami możemy zająć się już teraz. To z tego co wiem, one są całkiem niedaleko. Dokładnie, ta rezydencja Węgielbudów jest całkiem blisko. To udajmy się tam. No niepotrzebnie nawet zostawiałem ten znacznik. I, i, i myślę, że to będzie całkiem yy, spoko zadanko na ten odcinek. Ono chyba nie będzie jakoś tam specjalnie bardzo rozbudowane, więc, więc możemy je sobie na lajcie teraz zrobić. Okej. Czy ten mistrz wyścigów jest chyba wyżej?
Kiedyś Temeria znów będzie wolna.
Dokładnie. Dobra, przeskoczmy tędy, będzie szybciej. O, tędy nie przeskoczę. To może tutaj, dokładnie. Dobra, zapiszmy sobie jeszcze grę.
Zastanawiam się, czy mógłbym wziąć udział w gonitwie.
Jeśli stać cię na wpisowe i masz własnego wierzchowca, to czemu nie?
Okej.
Tylko decyduj się szybko, bieg zaraz się zacznie.
Wierzchowca mamy, na wpisowe też nie powinno być problemów. Okej, zapytajmy jeszcze.
Opowiedz mi o tych wyścigach.
Zawody zostały ustanowione zgodnie z ostatnią wolą Erazma Vegelbuda, który doszedł do majątku poprzez hazard i zawsze był z tego dumny.
Rodzinie nie przeszkadza tor wyścigowy pod domem?
Cóż, obawiam się, że wykonanie woli pana Erazma było bezwzględnym warunkiem dziedziczenia majątku.
<laughs> Rozumiem.
A jakie zasady ma wyścig?
Nieskomplikowane, jak nieskomplikowany był pan Erazm. Dwóch zawodników startuje równocześnie i wykonuje jedno okrążenie.
Okej, faktycznie nie, nie są one zbyt skomplikowane. Dobra, weźmy wpisowe, zapłaćmy.
Chcę się ścigać.
Paradnie. Twoja godność i imię wierzchowca?
<laughs>
Geralt z Rivii, na płotce.
Znakomicie. Twoim przeciwnikiem będzie, niech spojrzę, Seamus Holt dosiadający Atosa.
Płotka to fajna nazwa dla konia, co? Dobra, wiecie co? <laughs> To będzie trochę takie dziwne, bo generalnie płotka jest obładowana jukami jak cholera.
Odliczam do trzech.
Oczywiście w normalnym wypadku nigdy byśmy się tak nie ścigali na koniu. No ale okej, to jest gra, więc możemy zapomnieć o takim niuansie. Mam już chyba nawet całkiem nieźle doposażoną tą płotkę, więc myślę, że ta wytrzymałość będzie się dość długo utrzymywać. No, wygrałem to siodło przecież od, od nilfgaardzkiego agenta. Znaczy Nilfgaard, to chyba nie jest nawet agent, tylko jakiś ambasador czy coś takiego. Okej, ale mimo to wytrzymałość nieco kuleje. Dobra, no nie, do, nie, nie dojedziemy w ten sposób do mety. Więc musimy jakoś pokombinować. Dobra, udało się chyba.
Uwaga, uwaga! Ostatnią gonitwę w wyścigu pamięci Erazma Vegelbuda wygrał Geralt z Rivii na płotce.
No to fajnie.
Chwała zwycięzcy!
Czy możemy ścigać się dalej? Podejrzewam, że tak.
Nieźle. Jednakowoż nie oszukujmy się, wyzwanie nie było duże. Mam cię zapisać na następny wyścig?
Wyśmienite wyścigowe siodło. Dobra, zaraz się wpiszemy, ale zobaczmy najpierw to siodło. Może będzie nieco lepsze od naszego. E, wiecie co, mam chyba takie samo. Dokładnie, wyśmienite wyścigowe siodło i wyśmienite wyścigowe siodło. Dobra, no to w takim bądź razie niczego nie zmieniajmy.
Chcesz wziąć udział w kolejnej...
Dobra, tej wytrzymałości jest naprawdę sporo.
Chciałbym ścigać się jeszcze raz.
Świetnie, wyścig niebawem się zacznie.
Ale na cały wyścig...
Twoim przeciwnikiem będzie wicehrabia Romer dosiadający kanikuły.
Ciekawe, co znaczy ten tytuł, wicehrabia.
Wicehrabia ściga się incognito, więc proszę o dyskrecję.
Okej.
Już się chyba w takim razie domyślam.
Zawodnicy w siodła! Odliczam do trzech! Jeden, dwa, trzy, start!
No to jedziemy. Dobra, wiem już, że na całe okrążenie nie starczy mi wytrzymałości, więc gdzieś po drodze po prostu damy płotce nieco odpocząć. Powiedzmy gdzieś tak w połowie wyścigu. Okej, myślę, że tutaj jest dobry moment. Będziemy mogli sobie trochę pozajeżdżać drogę, bo jest wąsko. I myślę, że teraz do końca spokojnie powinno nam wystarczyć wytrzymałości. Może to nie jest zbyt fair, że zajeżdżamy, że yy, zajeżdżamy wrogowi drogę. Hmm, czy też naszemu bardziej rywalowi, może nie wrogowi. Yy, ale, ale gra nie postrzega tego jako oszustwo, więc jest okej. Rany, wiecie co? Patrzę na tą wytrzymałość i tak myślę, to jest chyba inna trasa niż poprzednio. Dobra, no to w takim razie dajemy jeszcze odpocząć płotce. Dobra, teraz już myślę, że do końca spokojnie powinniśmy dać radę. Taką mam przynajmniej nadzieję. Ta trasa jest dość długa jednak. Okej, widzę już metę. I powinno spokojnie wystarczyć nam wytrzymałości. Dokładnie.
Uwaga, uwaga! Ostatnią gonitwę w wyścigu pamięci Erazma Wegelbuda wygrał Geralt z Rivii na płotce.
Teraz wolniej.
No i super.
Chwała zwycięzcy! Brawo.
No to ekstra.
Gratuluję wygranej w pięknym stylu. Mam cię zapisać na następny wyścig?
Wzmocnione Yuki. Dobra, zapiszemy sobie tylko grę. I oczywiście ścigamy się po raz kolejny.
Chcesz wziąć udział w kolejnej gonitwie?
Okej, płacę wpisowe setkę, a wygrywam sto sześćdziesiąt, czyli inkasują całkiem spory...
Chcę spróbować jeszcze raz.
Ee, inkasują całkiem spory
Cudownie. Niech będzie. Tym razem twoim przeciwnikiem będzie Luka Wegelbud, kuzyn panicza Alberta, na Sukubie.
podatek.
Jest czarną owcą rodziny, ale jeszcze nigdy nie przegrał gonitwy, więc stał się kimś w rodzaju tutejszego czempiona.
Okej, a więc ścig... Okej. A więc ścigamy się pewnie z jakąś tam swojaką legendą.
Zawodnicy w siodłach! Odliczam do trzech! Jeden, dwa, trzy, start!
No to ruszamy.
Uważaj,
Dobra, na razie... Na razie sobie jedźmy. Kiedy będzie jakiś węższy odcinek, spróbuję nieco zwolnić płotkę i spróbujemy, tak samo jak wcześniej, pozajeżdżać wrogowi drogę.
Okej, myślę, że tu jest dobre miejsce. Dobra, dobra, wyprzedził nas, ale dajmy jeszcze Płotce nieco odpocząć. Myślę, że tu będzie jeszcze sporo czasu, żeby to nadrobić. Okej. Okej, tu jest jeszcze fajne miejsce. Dobra.
Jedź, płotka!
Myślę, że już teraz będziemy gonić na złamanie karku do samej mety. Oj, no nie podoba mi się to, że... O, dobra, wyprzedziliśmy. Że był tak długo przede mną. Ale widać, jego koń chyba też się zmęczył. Nie wiem dokładnie, jak to tam działa, czy konie naszych rywali w tych wyścigach w ogóle się męczą. Ale tak to wygląda, bo w ogóle zniknął mi z radaru, więc dajmy nieco odpocząć płotce. Dobra, już nas dogania. Dobra, oj, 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 oj. No, no. Nie dajmy się wyprzedzić, choćby nie wiem co. Ta gonitwa jest dość długa, więc trzeba naprawdę tym paskiem oszczędnie dysponować. Widzę już chyba metę. Czy to jest meta? Tak, to jest meta. Mm, no i zobaczmy, jak to będzie, bo płotka już straciła wytrzymałość prawie całą. I
Chwała zwycięzcy!
kto wygrał? Nie jestem pewien, czy to ja wygrałem.
Luka Vegelbud jest dobry, ale nie jest niepokonany. Mam cię zapisać na następny wyścig?
Okej, więc przegrałem chyba tym razem. Hmm. No dobra, powtórzmy to.
Chcę spróbować jeszcze raz.
Cudownie. Niech będzie. Jest czas.
Dobra, więc powtarzamy ten wyścig.
Zawodnicy w siodłach! Odliczam do trzech!
Okej, miałem nadzieję, że jednak ja wygram już pod tym, pod końcówkę, pod końcówką wyścigu.
Jeden, dwa, trzy, start!
Ale dobra, wiem już, jak długa jest mniej więcej trasa, więc będę mógł lepiej dysponować jakby tym paskiem wytrzymałości. Okej, teraz w ogóle gdzieś zostawiliśmy go z tyłu. Zupełnie. Nie mam pojęcia, co tam się stało, ale okej. Myślę, że zrobimy to nieco prościej tym razem. Po prostu będę... Będę jechał na złamanie karku, aż płotka się prawie całkowicie mm, zmęczy. Wtedy po prostu przystanę, chwilę odpocznę i za chwilę dopiero ruszę dalej. Tu mamy bandytów w ogóle. Okej. Włączył nam się poziom paniki wierzchowca. To chyba nie znaczy nic dobrego. Dobra, wiecie co? Gość mi w ogóle zniknął z radaru. Nie wiem, nie mam pojęcia, czy on jedzie w ogóle za mną. Okej. Coś się chyba zbugowało, ale dobra, no już skoro tak się stało, to wykorzystajmy sytuację. I pędźmy do mety.
Okej, no to wszystko jest trochę dziwne, ale nie zamierzam się tym absolutnie przejmować. Co jak co, ale Geralt z, Ri- z Rivii przegrywać nie lubi. Jak zresztą każdy. Dobra, widzę już metę. A naszego rywala dalej nie widać na mapie, więc myślę, że to już będzie łatwe zwycięstwo. Ale przyhamujmy jeszcze. Dobra, jego dalej nie ma już. Na tej wytrzymałości spokojnie dojedziemy do mety.
Uwaga, uwaga! Ostatnią gonitwę w wyścigu pamięci Erazma Wegelbuda wygrał Geralt z Rivii na płotce. Chwała zwycięzcy!
No i ekstra.
Uuu.
No na tej ostatniej gonitwie to chyba więcej straciliśmy kasy niż zarobiliśmy.
Wspaniały wyścig. Gratuluję wygranej, no co za zwycięstwo!
Ale trzeba było wygrać. Okej, wyścigowe kawalerskie siodło. Zobaczmy je od razu. Aż siedemdziesiąt wytrzymałości, moje ma pięćdziesiąt, wow. No dobra, więc wymieńmy je od razu. Jeśli chodzi o Yuki, no to moje są lepsze. No i dobra.
Jakby do cyrku złapać i ludziom pokazywać. Kapitał można
Zastanawiam się, co jeszcze możemy zrobić w tym odcinku. Chciałbym go skończyć nieco wcześniej, tak żeby ten odcinek może nie trwał zbyt długo. Zobaczmy w ogóle, jak to wygląda w kwestii zadań pobocznych. Tutaj mamy na dwunasty poziom. Ale z tego co wiem, one wszystkie są dość długie, więc chciałbym je po prostu już rozpocząć w kolejnych odcinkach. Jeśli chodzi o zlecenia, może właśnie w kolejnym odcinku zajmiemy się jakimiś zleceniami. Na przykład tutaj mamy na trzynasty jedno. No i w zasadzie to by było jedyne, jakie pasowałoby wykonać na ten moment. Chociaż może jeszcze zrobimy sobie czternasty. Zobaczymy, jak to, ile to będzie trwało. Spójrzmy jeszcze na poszukiwania. Jeśli chodzi o poszukiwania, no to jedynym takim, e, takim, taką rzeczą, którą chciałbym teraz znaleźć, to jest ten rysztunek Szkoły Wilka. Problem jest taki, że jego trzeba znaleźć w okolicach Kaer Morhen. No do Kaer Morhen nie mamy jeszcze dostępu. Więc też tego nie zrobimy. Dobra, a więc wiecie co? Tutaj sobie zakończymy. O!
Geralt z Rivii, jak mniemam.
O co chodzi?
Prócz wyrazów uznania z powodu zwycięstwa, proszę przyjąć zaproszenie od szefa. Chciałby pogratulować osobiście. Żegnam.
Gość wyglądał trochę jak krasnolud Tasaka. Okej, a więc wyścigi Erazma Wegelbuda zakończone. Ale wygląda na to, że dostaliśmy nowe zaproszenie na wyścigi. Przejrzyj otrzymany list. Dobra, więc zróbmy to jeszcze teraz.
Wiadomość od Tasaka. Wiedźminie, doszły mnie słuchy o twoich zwycięstwie w gonitwie Wegelbudów. Taki talent nie powinien się zmarnować. Przeciwnie, powinieneś się rozwijać, a za ten rozwój należy go, e, należy go sowicie wynagrodzić. E, Jeśli jesteś zainteresowany, bądź to rozwojem, bądź wynagrodzeniem, zapraszam na spotkanie w mojej miejscówce, Tasak. Okej, Tasaka już poznaliśmy wcześniej. A więc to nie koniec, jeśli chodzi o wyścigi. Fajnie, bardzo fajnie. Generalnie spodobały mi się te wyścigi na płotce. Okej. Zastanawiam się, czy jeszcze mam coś do rozegrania, jeśli chodzi o Gwinta, ale to już sobie posprawdzam poza nagraniem. A więc dobra, myślę, że w kolejnym zadanku mm, zrobimy sobie któreś z tych zleceń, być może oba, jeśli starczy nam czasu. A potem przejdziemy do tych zadań pobocznych związanych z Roche'em, z Triss Merigold, czy też z Philippą Eilhart. Tak, żeby sobie wszystkie je porobić, zanim, zanim wybierzemy się na Skellige. Dobra, a więc tutaj się pożegnamy. Dzięki, że wpadliście. Jeśli wam się podobało, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Zasubskrybujcie też kanał, jeśli chcecie być na bieżąco z nowymi materiałami. A ja się już z wami żegnam. Cześć i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.